Elo mordeczki, ja jestem Veis, a to jest kolejne 4 najlepsze gry na Euro 2016 na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi, a dokładniej czterema ostatnimi produkcjami, które moim zdaniem zasługują na uznanie, ponieważ są związane z piłką nożną i po prostu dla każdego fana piłki nożnej się po prostu w tym odcinku coś znajdzie. Ale bez zbędnego gadania, jeśli Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. A teraz przechodźmy do oglądania. Kicks Football Warriors, gierka, która moim zdaniem zasługuje na uznanie, ponieważ no, jest to gierka piłkarska, w której zajmujemy się strzelaniem na bramkę rzutów wolnych. Dzieli się ona na dwa tryby gry, single player oraz multiplayer. W single player mamy do robienia misje, w których to wcielamy się albo w piłkarza strzelającego rzuty, wykonującego rzuty wolne, albo w bramkarza. No, piłkarz wykonujący rzuty wolne tutaj raczej specjalnego pola do popisu nie ma, ponieważ jego głównym zadaniem jest strzelanie głównie zza pola karnego, z różnych po prostu miejsc za polem karnym do tablic umieszczonych w świetle bramki. No i po prostu trafienie w ich środek, prawda, tak aby zdobyć jak największą ilość punktów. Natomiast bramkarz, no tutaj troszeczkę trzeba powiedzieć, że jest to trudniejsze zajęcie, ponieważ no, o ile jeszcze na początkowych etapach rozgrywki gierka sama nam podpowiada, jak powinniśmy się zachować w określonych sytuacjach strzeleckich, o tyle później no już trzeba to bardziej zrozumieć, ponieważ no po prostu trzeba to zrozumieć, bo jednak jest to trudne, naprawdę trudne. W trybie multiplayer możemy grać przeciwko innym zawodnikom, których to możemy przed wybraniem któregokolwiek z ludzi na świecie, naszego przeciwnika oczywiście, wybrać stopień trudności, jaki ilość ma zwycięstw ta czy inna osoba. No i oczywiście w trybie multiplayer wcielamy się w piłkarza oraz w strzelca. Na zmiany z naszym przeciwnikiem strzelamy sobie bramki i je bronimy. Oczywiście gramy do 5 strzałów, tutaj się raczej nic nie zmienia w porównaniu z piłką nożną w takim normalnym świecie. Natomiast no, ewentualnie później można grać więcej, jeśli będzie ta sama sytuacja strzelecka, prawda? No i tyle można powiedzieć o tej gierce. Polecam ją wszystkim zapalonym piłkarskim, fanom piłki nożnej po prostu, ponieważ ona przykuła moją uwagę, jakoś nie ma zbyt dobrej grafiki, ale naprawdę moim zdaniem zasługuje na uznanie, ponieważ w tym typie gier, czyli strzelanie na bramkę, moim zdaniem ona po prostu rządzi. Kolejną gierką jest gierka Pocket Football. Gra, która przykuła moją uwagę nie ze względu na grafikę czy na sposób rozgrywki, ale ponieważ brakowało mi gry typu Rocket League na Androida właśnie. W grze tej wcielamy się w rolę samochodu, który oczywiście możemy odblokowywać nowe.
I gramy przeciwko innym drużynom, oczywiście, które są złożone z botów. Mamy tu bodajże 3 mapki oraz możemy grać różnymi państwami przeciwko innym państwom. Gra jest cały czas aktualizowana, czego najlepszym dowodem jest to, że chociażby możemy grać z drużynami, które występują na Euro 2016. Mam tutaj 3 tryby gry. Quick match, czyli po prostu zwykły mecz, gdzie możemy grać do dowolnej ilości, znaczy nie dowolnej, ponieważ wybieramy sobie chwilę wcześniej bramki i do ilu możemy grać, do ilu chcemy grać, czy to do maksymalnie bodajże do 3 i maksymalnie albo do 5, coś takiego, a maksymalnie na 3, 3 na 3, na 3 samochody, jeśli można to tak określić. Kolejnym trybem gry, zacząłem mówić, jest turniej, czyli zwykły turniej, no prawda, każdy wie, co to turniej chyba. Natomiast ostatnim jest trening, czyli no trening mod, prawda? No każdy wie, co to jest trening mod. Oczywiście gra, no jak niektóre gry w podobnym gatunku, jest naprawdę pozbawiona grawitacji. Można to zauważyć chociażby tym, że można jeździć pionowo po ścianach pionowych, prawda, wykonywać dziwne akrobacje, które normalnie by nie były, po prostu normalnie by nie były w normalnym życiu. No tak można to dziwnie określić, ale jednak tak jest. Gra moim zdaniem jest fajna, ponieważ brakuje mi gierki Rocket League na Androida. No każdy chyba wie, co to za gra. Podobna, ale ta grafika i sposób rozgrywki jest dużo, dużo lepszy. Mapki same w sobie nie są złe, grafika też nie jest jakoś bardzo zła, aczkolwiek to mogło być lepiej. Mogło być lepiej. I moim zdaniem to jest tyle, co można powiedzieć o tej grze, ponieważ gierka sama w sobie jest dosyć fajnie zrobiona. No, może nie jakoś specjalnie pod względem graficznym, ale na pewno spodoba się Wam, jeśli chodzi o sposób rozgrywki, ponieważ jest to zabawa na dosyć długie, długie godziny. Find a Way Soccer 2. Gra, która moim zdaniem jest najmniej związana z futbolem w tym oto zestawieniu, ponieważ jest to głównie gra zręcznościowa, w której mamy dwa tryby gry: Global Cup oraz Elite Cup. Elite Cup można odblokować tylko i wyłącznie poprzez zagranie ósmego poziomu, natomiast ósmy poziom można odblokować płatnie poprzez zapłacenie 2 złotych. W grze tej <laughs> wcielamy się w drużynę piłkarską, a raczej tam kilku zawodników z niej, no i poprzez przestawianie oraz naszych zawodników oraz podawanie do nich mamy wyminąć obrońców oraz strzelić bramkę w wyznaczonym do tego miejscu. Gra oczywiście, jak już wspomniałem, jest grą logiczną, więc no nie każdego, jednak siłą rzeczy nie każdego zainteresuje, ale no te elementy logiczne mogą niektórych, no po prostu mogą niektórych nie chcę się powtarzać, zainteresować, ale po prostu mogą niektórym się spodobać. Jest tutaj wiele, wiele leveli, wiele, no może nie trybów gry, ponieważ jest tu jeden tryb gry, ale wiele leveli. No niestety można je odblokować tylko i wyłącznie poprzez zapłacenie, ale to tam 3 złote czy coś w tym rodzaju, więc jeśli komuś się ta gra spodoba, no to myślę, że nie będzie to dla niego większy kłopot. Chociaż jak na takie gry, to i tak te mikropłatności są dosyć, dosyć małe. Sama gra, no widać, że nie jest jakoś bardzo rozbudowana graficznie, aczkolwiek no zachęcam Was do zagrania w nią, ponieważ może się niektórym spodobać. Jest no najmniej taka ogarnięta, jeśli chodzi o te wszystkie gry, ponieważ troszeczkę no jednak taka ta grafika jest dziwna, ale okej, to zostawiamy, bo grafika się nie liczy, ale sposób rozgrywki. Oczywiście gra jest zrobiona, jak większość gier w zestawieniach, które Wam pokazuję, pod puchary w 2014 roku i dlatego nie znajdziemy tutaj takich drużyn jak Polska, czy też, no nie wiem, jakie inne mogą być, prawda? Znajdziemy tutaj głównie drużyny z Mundialu w 2014 roku. Football Blitz, gra, która chyba jest najbardziej animowaną grą z tego zestawienia, ponieważ mamy tutaj bardzo takie wręcz bajkowe postacie. Jak widzicie, jest tu nawet człowiek przebrany za banana, jakaś dziewczynka, dużo dziewczynek, ale po prostu są to osoby bardziej tak zrobione, animowane, po sposób animowany. Mam tutaj trzy tryby rozgrywki. Multiplayer, taki bardziej, znaczy nie taki multiplayer dosłownie, ponieważ jeśli ktoś ma większy telefon bądź to tablet, może zagrać wraz ze znajomym, dzieląc swój ekran na dwie jakby części, no i po prostu grać przeciwko niemu, prawda? Grać przeciwko niemu. Mam tutaj dwa przyciski oczywiście, którymi można kontrolować. Duży jest, może nie tyle duży, ale mamy tam dosyć spory wybór tych postaci, którymi gramy, co jest na pewno fajną opcją, ponieważ no, nikt raczej nie lubi grania tylko i wyłącznie jedną postacią. Mam tutaj również tryb turnieju oraz zwykłego meczu. Zwykły mecz to raczej to nikogo nie będzie zastanawiał, jak wygląda, ponieważ to jest zwykły mecz trwający tak jak wszystkie inne, półtorej minuty. Po prostu trwający półtorej minuty, tyle można mi powiedzieć. Natomiast turniej jest to rozgrywka, w której gramy 5 meczy z 5 różnymi osobami. No i po prostu musimy je cały czas z nimi zwyciężać, żeby wygrać, prawda? No, jakkolwiek to debilnie zabrzmiało, tak trzeba robić. Gra sama w sobie fajna jest pod względem graficznym, ponieważ jest taka fajna, bajkowa, luźna gierka, najluźniejsza wręcz gra z wszystkich tutaj pokazanych. Sterowanie jest dosyć łatwe, tutaj każdy raczej ogarnie to, prawda? Ponieważ, no, po prostu każdy ogarnie tą gierkę. Gra oczywiście nie jest jakoś bardzo popularna, dlatego no, staram się Wam tutaj pokazywać gry, które nie są bardzo popularne, aczkolwiek sposób rozgrywki w tej grze jest zadowalający, jak nie po prostu łatwy do nauczenia, prawda?
Łatwy do nauczenia, no i po prostu każdy to ogarnie, to można powiedzieć. Co jeszcze można w sumie powiedzieć w tej grze? Raczej nic już takiego szczególnego. Po prostu gra sama w sobie jest fajna. Moim zdaniem brakuje tutaj tylko elementu tego, aby wybierać mapki, na których gramy, ponieważ jedna mapa, czyli ten jakby stadion, gdzie tutaj są kibice, taki stadion w cudzysłowie oczywiście, zamknięty, może się po pewnym czasie po prostu znudzić. To tyle w dzisiejszym odcinku, ostatnim odcinku związanym z piłką nożną, ponieważ Euro 2016 się kończy, było naprawdę wiele emocji z nim związanych, no ale wszystko co dobre kiedyś się kończy, tak samo jak kończy się nasza seria piłkarska, teraz już gry na moim kanale będą pojawiały się normalne, w miarę normalnie, czyli po prostu nie będą one bardzo związane z piłką nożną, aczkolwiek no, myślę, że nawet w najbliższym czasie może się FIFA pojawić, ale to tylko takie moje spekulacje i jeszcze nic nie wiadomo na 100%. A więc jeśli Wam się spodobał ten odcinek z najlepszych czterech, trzeciej części najlepszych czterech gierek na Euro 2016, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji bądź komentarza. A link do poprzednich czterech gierek będziecie mieli w opisie pierwszej i drugiej części. Tak więc cześć!